Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby podchwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denar. On ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oto słowo Pańskie. Nauczycielu, nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Powiedzieli prawdę o Panu Jezusie. On jest prawdomówny. Co więcej, na nikim ci nie zależy. To nie chodzi o to, że Panu Jezusowi nie zależy na ludziach, ale chodzi o to, że jest sprawiedliwy. Nie robi różnicy, bo ktoś jest jego znajomym i przyjacielem i nagle będzie go traktował inaczej. Nie, Pan Jezus jest sprawiedliwy. Słowo sprawiedliwość nie pada w tej Ewangelii, w tym fragmencie, ale całość dotyczy sprawiedliwości. I owi faryzeusze i Herodianie chcieli wykorzystać przeciwko Panu Jezusowi jego postawę sprawiedliwości. Cokolwiek odpowie tak, płacić podatki oznacza kolaborant, z okupantem współpracuje. Powie nie płacić podatków, a namawia do buntu przeciwko cesarzowi. Cokolwiek zrobi Pan Jezus, będzie źle. Dobrze obmyślili. Wykoślawiają e, prawdę. Ich intencje są niesprawiedliwe, nieczyste, niedobre. Mają złe serce.
A Pan Jezus mówi: oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Świetnie wybrał. Świetnie. Nie odpowiedział im na pytanie, że płacić czy nie płacić. Oddajcie sprawiedliwość, bądźcie sprawiedliwi. Sprawiedliwi macie być i sprawiedliwości dochodzić. Kochani, my w Kościele dużo mówimy o miłości, o wzajemnym y, y, takim szanowaniu się, o dobroci, o pomaganiu sobie nawzajem, o miłosierdziu, o y, y, charytatywnych dziełach. To jest wszystko dobrze, to jest wszystko prawda. Tak powinno być, ale sprawiedliwość musi poprzedzać wszystkie nasze działania. Kochani, czym jest sprawiedliwość? Jeśli rozmawiacie w domu o sprawiedliwości, jeżeli uczycie młode pokolenia, następne pokolenia, które dorastają i mówicie dzieciom, wnukom, na czym polega sprawiedliwość, to jak ją definiujecie? Rozmawiacie o tym czy nie? Dlatego, że to jest dosyć ważna rzecz. Mam wrażenie, że gdy patrzę na katolików, to często w ogóle nie uświadamiają sobie, że są niesprawiedliwi. Że żyją tak, że lepiej od nich z daleka, ponieważ mówią o miłości, manipulując, bo zapominają o sprawiedliwości. Starożytna definicja, klasyczna sprawiedliwości to taka, że sprawiedliwość jest stałą i niezmienną wolą przyznania każdemu należnego mu prawa. Jest stałą i niezmienną. Nie zależy od pogody, nie zależy od okoliczności, że mi się teraz chce, a teraz mi się nie chce, więc ci nie przyznam twoich praw. Przyznanie każdemu należnego mu prawa, w zasadzie jego prawa. Czy ja przyznaję wam wasze prawa, takie jakie macie? Czy wy mi przyznajecie te prawa, które mam, czy nie? Sprawiedliwość musi poprzedzać miłość, czyli miłość to jest krok, a nawet dwa, a nawet trzy kroki dalej. Jeżeli mówimy o miłości bez sprawiedliwości, to robimy jakąś karykaturę miłości. Manipulujemy. Jest to gwałt, jest to zło. Jeżeli ktoś będzie mówił o miłości, ale w ogóle nie respektował sprawiedliwości, na przykład szef będzie mówił, no wiecie, będziemy, musimy sobie pomagać, musimy być dobrzy dla ciebie, dla siebie. Pracujcie za mniejsze pieniądze dwa razy dłużej, bo no, musimy być dobrzy dla siebie. No i szef będzie jeździł luksusowymi samochodami, miał luksusowe wille, a my ledwo będziemy ciągnąć, ale on będzie mówił o miłości, trzeba się kochać.
No zaraz, zaraz, tam nie ma nic z miłości, tam nie ma w ogóle mowy o sprawiedliwości, która powinna poprzedzać miłość. Jeśli twoja miłość nie respektuje sprawiedliwości, wybij sobie z głowy, że jesteś miłosny. Że to, to nie jest miłość, to jest manipulacja, zaprzeczenie miłości. To jest gwałt, zaprzeczenie miłości. Zaciera się wtedy granica między dobroczyńcą a obdarowanym, jeśli nie ma sprawiedliwości. Nie wiadomo, kto komu za co ma być wdzięczny. Sprawiedliwość idzie w parze z prawdą. To, co w Ewangelii, jesteś prawdomówny. W prawdzie nauczasz. Dam wam kilka przykładów, żeby lepiej zilustrować, zrozumieć to, co chcę wam przekazać. Mianowicie, na przykład sprawiedliwy nauczyciel. Nauczyciel powinien być sprawiedliwy. Jeśli nie jest sprawiedliwy, źle uczy, robi coś niedobrego. Sprawiedliwy nauczyciel respektuje prawa ucznia. Ja jestem nauczycielem akademickim i respektuję prawa moich studentów. Jeżeli przychodzą i nie umieją, dostają negatywną ocenę. To jest ich prawo nie nauczyć się. To jest ich prawo. Ja się wcale na nich nie obrażam. Niektórzy uczniowie myślą, że nauczyciel się obraża, że dla nauczyciela to jest coś y, y, niedobrego. To, y, a nie uczcie się, to jest wasze prawo, wolno wam. Możecie sobie zmarnować życie, to, to wolno wam. Oczywiście nie jestem z tego jakoś tam zachwycony, zadowolony. Wolałbym dawać piątki same. No ale jeśli uczeń nie chce, jego prawo. Nauczyciel ma być sprawiedliwy. Dwóje czy teraz jedynki wstawiać równo. I piątki tak samo, bez względu na to, czy ucznia lubię. Są uczniowie bardzo trudni, niemili, ale genialni. I co, nie mam dawać im piątek, szóstek? Oczywiście, że sprawiedliwie. Sprawiedliwie. Więc yy, sprawiedliwy nauczyciel. Ale popatrzmy na relacje w domu. No jeżeli wychowujecie młode pokolenia, dzieci, no to na pewno rozmawiacie o tym, bo inaczej musiałyby mieć jakieś objawienia, żeby tą wiedzę miały. No, jakie prawa mają dzieci, które rodzice powinni respektować, żeby być sprawiedliwymi? Jakie prawa przyznajesz swojemu dziecku? Małemu, dorastającemu, a potem dorosłemu dziecku. Czy twoje dorosłe dziecko ma prawa, które uznajesz ty, które ty respektujesz, granice, których ty przestrzegasz? Czy pozwalasz sobie na nieprzestrzeganie tych granic, czyli jesteś niesprawiedliwy, niesprawiedliwa?
A i też w drugą stronę. Jakie prawa ma twój rodzic wobec ciebie? Z tego prostego faktu, że ty jesteś dzieckiem, a on jest rodzicem. I tu nie mówię o miłości, o jakichś y, nadzwyczajnościach, o y, jakichś heroicznych zachowaniach. Nie. Zwykła sprawiedliwość. Oddaj to, co się komuś należy, bo jest twoim rodzicem. Co mu się należy? Ale uwaga, a co mu się nie należy? Nie wszystko się należy rodzicowi. Nie, nie musisz dbać o pewne rzeczy w stosunku do rodzica. Masz to poukładane, czy, czy czekasz na objawienie, żeby ci to spadło? Rozmawiacie o tym procesie wychowawczym przez lata, czy nie? Bo potem rodzice nadużywają swoich praw. Powiedzcie mi, kochani, czy twój dorosły syn, twoja dorosła córka ma prawo, czy w sercu swoim dajesz jej prawo do tego, żeby kształtowała swoje życie zupełnie inaczej niż ty? Zupełnie. Na innych wartościach budowała. I pomimo to kochasz ją. Jest kimś no, bardzo ważnym dla ciebie. Życie byś za nią oddała. Ale ona będzie głosowała na partie, które ty uważasz, że są wrogie dla ciebie. A zupełnie będzie miała inne poglądy polityczne. Ma takie prawo? Dajesz jej takie prawo w swoim sercu, czy nie? A czy mm, y, twój syn ma prawo jako dorosły człowiek nie wierzyć i nie chodzić do kościoła i nie odmawiać różańców tak samo jak ty? Dajesz mu takie prawo, czy się oburzasz, złościsz, wyzywasz go? Dajesz mu takie prawo, czy nie? Ma prawo takie dziecko, czy nie? A czy ma prawo nawet odejść od kościoła i zmienić religię i być buddystą, czy nie? Rozmawiacie pewnie o tym w domu, czy nie rozmawiacie? Czy czekacie, aż objawienie będziecie mieli i wam się to poukłada? Sprawiedliwość. Bo jeżeli chrześcijanie, katolicy nie mają tego poukładane, to lepiej od nich z daleka. Dzisiaj mamy niedzielę misyjną. To jest coś, co przeszkadza w głoszeniu Ewangelii, jeśli katolicy są niesprawiedliwi, czyli nie oddają innym tego, co się innym słusznie należy. Nie respektują ich praw. Tak? Czy <clears throat> rozróżniam informację, prośbę, dyspozycję, czyli nakaz, reprymendę? Już wam pokazuję, no, bo do tego będzie bardzo odnosiła się sprawiedliwość. Przychodzi pani do kancelarii i mówi: zmarł mój mąż, proszę księdza proboszcza, pogrzeb będzie w czwartek o jedenastej.
Czy ta pani mnie informuje o tym z jakiegoś względu? Czy ta pani mi daje dyspozycję, czyli nakazuje mi odprawić ten pogrzeb? Czy też ta pani mnie prosi, abym odprawił ten pogrzeb? Czy też udziela mi reprymendy i jest zła na mnie o coś? Bo od tego, co ona robi, będzie zależało, czy ona postępuje sprawiedliwie, czy ona mi przyznaje prawa, które mam. Czy na przykład ja jako proboszcz mam prawo zarządzić, że będzie pogrzeb, albo do, dogadać się, że będzie pogrzeb nie w czwartek, bo mnie nie będzie, ale w piątek o, o piętnastej właśnie. Czy nie? Czy ta pani daje mi takie prawa, czy ona mi nakazuje na przykład, bo jest moją szefową? Od tego będzie zależała sprawiedliwość. Nie? Czy ja kogoś idę do mojego szefa i go informuję, czy ja mojemu szefowi na przykład coś nakazuję, czy go bluzgam i reprymendy udzielał. Od tego zależy sprawiedliwość. Co komu się należy? W jakiej relacji jesteśmy? Kto jest kim? Jeżeli ja tego nie respektuję, żyję niesprawiedliwie. Jestem podobny do tych Herodianów i do tych faryzeuszów, którzy co prawda mówili o sprawiedliwości, o prawdzie mówili, ale nie mieli z tym nic wspólnego. Chrześcijanie katolicy robią bardzo często tak. Będą mieli usta pełne miłości, a będą manipulatorami, którzy yy, tak przekręcają rzeczywistość, że to ze sprawiedliwością nie ma nic wspólnego i lepiej od tych ludzi z daleka. Jakie misje? Jakie misje, jeśli są to ludzie niesprawiedliwi? Opowiem wam przykład z, przesz- z mijającego tygodnia. Byłem na poczcie. Na poczcie byłem. No, często chodzę na pocztę. No i stoję w tej kolejce do okienka, bo musiałem wysłać stos książek, bo jestem wydawcą, więc do, do bibliotek egzemplarze obowiązkowe trzeba wysłać. No i stoję. Moja kolej nadeszła i daję pani, że trzeba, że chciałem te książki wysłać, zapakowane, ładnie opisane w kopertach. I pani mówi, ale proszę pana, tu brakuje listy, żeby pan zrobił taką listę ze, z wykazem wszystkich bibliotek, do których pan chce to wysłać. Ja mówię, ojej, nie wiedziałem. Wie pani, ja od lat wysyłam i ym, musi być jakieś nowe prawo. Nie jest to dziwne w naszym państwie, bo prawo zmienia się z tygodnia na tydzień, więc no może być. Ja mówię, wie pani co, no, no mogę tą listę zrobić. No właśnie, niech pan idzie, przyniesie tą listę, wtedy Porozmawiamy. Ja mówię, ale zaraz, zaraz. Proszę pani, to należy do moich obowiązków. Tak, tak, oczywiście. No, no, niech pan idzie i jak pan tylko przyniesie, to, to załatwimy. Mówię, ale zaraz, pani ma pewność, że należy to moich, do moich obowiązków, że mam ja jako klient zrobić tą listę. Pani musi tę pewność skądś czerpać. Czyli pani ma wiedzę, że jest jakiś przepis prawny, jakiś paragraf, jakaś ustawa, która nakłada ten obowiązek na klienta. Tak, tak, jest, jest przepis. Ja mówię, ale to proszę pani, niech mi pani go wskaże. Bo pani o tym wie, bo z taką pewnością pani to mówi, że to jest niemożliwe, żeby pani nie wiedziała. Mówię, zaraz, ale czemu pan utrudnia tutaj pracę? Kolejka jest, no pan zrobi tą listę. No nie, ja nie chodzi o to, że ja nie jestem przekonany, czy to jest mój obowiązek. Musi mi pani to y, pokazać. Przepis, na którym się pani opiera, że ja muszę to zrobić. Och, westchnęła, zrobiła minę straszną, przewróciła oczy, poszła po kierowniczkę poczty. Kierowniczka poczty przychodzi i mówi, z czym ma pan problem? <laughs> Ja mówię, proszę pani, ja nie mam z niczym problemu. Tylko chciałem się dowiedzieć, czy moim obowiązkiem jako klienta jest yy, zrobienie wykazu bibliotek, do których rozsyłam książki. Oczywiście, że tak. Ja mówię, no, tamta pani mi też mówiła, że oczywiście, że tak, ale proszę mi wskazać przepis prawny, który na mnie nakłada ten obowiązek. Proszę pana, niech pan nie utrudnia tutaj, yy, przyniesie pan... Nie, nie, proszę pani, nie utrudniam, dlatego że ja znowu za miesiąc znowu przyjdę z następną stertą książek, za dwa miesiące znowu. I tak będę wiedział, bo nie wiem, żeby się prawo zmieniło w tej kwestii. Proszę pana, to jest nasz wewnętrzny regulamin poczty. Ja mówię, a jak wewnętrzny, a to czemu ja mam się do niego stosować? Ja przychodzę do Poczty Polskiej, gdzie w każdym oddziale jest to samo prawo. Nie, nie, każdy oddział może sobie zrobić regulamin. No to proszę, niech mi pani przyniesie ten regulamin, przeczytam to. Niech pan nie utrudnia, to ostatecznie należy do poczty wszystko, ale pan, wie pan, moglibyśmy sobie pomagać. Ojejku, moglibyśmy sobie pomagać. Ja mówię, to znaczy chodzi o to, że ja mam wam pomóc. Tak, no mógłby, co to dla pana listę zrobić? A ja mówię, o, zaraz, to nadużywacie swojego prawa. Jesteście niesprawiedliwi. Bo gdyby pani w okienku na początku powiedziała tak, proszę pana, jesteśmy zawaleni robotą. Niech pan będzie taki dobry i zrobi tą listę, wykaz. Ułatwi nam pan pracę. To wiadomo, kto tutaj jest dawcą, a kto jest obdarowanym. Ja wtedy jestem dobroczyńcą wobec tej pani, ponieważ wyręczam ją z roboty, którą ona powinna wykonać. Że jest zawalona, że ma dużo pracy, okej, rozumiem, no ale ona musi mnie o to poprosić, a nie Wchodzić w nieprawdę, że to jest moim obowiązkiem, że ja to powinienem zrobić. To nie jest moim obowiązkiem, bo to jest jej obowiązkiem. To jest jej praca. Ona może mnie poprosić, a ja mogę to zrobić bądź nie. Widzicie, jaka niesprawiedliwość? Takich niesprawiedliwości mamy pełno na co dzień w urzędach, szkołach, uczelniach, kościele, wszędzie. Lubimy tworzyć taki świat niesprawiedliwy, żeby nie było prawdy, co do kogo się należy. Bo wtedy ta pani musiałaby być mi... Ja bym zrobił to od razu, zrobiłbym tą listę, bo dla mnie nie jest to problemem. Mam to w komputerze, wydrukowałbym i przyniósł. Dla tej pani może jest to większy problem, ale skoro ona mnie traktuje niesprawiedliwie, to powinna to robić. A gdyby mnie poprosiła o to, to musiała być mi, by mi być wdzięczna, bo robię jej robotę. Musiałaby się do mnie uśmiechnąć, podziękować. Dziękuję panu bardzo. No, bardzo bym się ucieszył, dałbym pani listę, pani by szybko sobie to wpisała i by było bez problemu. Ale ona mną manipulowała. Drobiazg, to nie jest ważna sprawa, to są y, y, dyrdymały, ale, ale ile takich w życiu mamy? Inna sytuacja. Czy ja przyznaję innym te prawa, które oni mają, które im się należą? To jest sprawiedliwość. Daj cesarzowi, Cezarowi to, co należy do Cezara, Panu Bogu to, co należy do Pana Boga. I tyle. Nie przemieniaj tego, nie zmieniaj. Na przykład uważam, kochani, że macie prawo do tego, przychodząc do kościoła w niedzielę, słyszeć, rozumieć księdza, kazanie, które do was mówię. Dlatego wysilam się, mówię emocjonalnie i dbam o dykcję i artykulację, która nie jest mi potrzebna, jest wam potrzebna. Ja przyznaję wam prawo do tego, bo wy macie prawo do tego, żeby to usłyszeć. I mówię w miarę wyraźnie na tyle, ile potrafię. Rozumiecie? Mogę mówić też sobie tak, tak, coś tam bym mówił, czytałbym sobie tutaj, posłali więc do niego swoich uczniów razem ze zwolennikami, tak bym do was mówił. Tutaj głowę miałbym w tekście, coś bym sobie czytał i tak byście rozumieli, bądź nie rozumieli, ale wcale bym nie musiał zwracać na to większej uwagi, bo nie dawałbym wam prawa do tego, nie respektowałbym waszego prawa, że macie usłyszeć to, Słowo Boże. Macie je usłyszeć. Albo w konfesjonale. Pani coś tam mówi, coś, coś tam mówi. Ja mówię, proszę pani, gdybym mówił tak cicho do pani, jak pani do mnie, nic by pani nie słyszała. Bo ona nie, nie, nada, nie daje mi tego prawa, że ja mam prawo ją usłyszeć. Bo musiałaby się wysilić do tego. Myśleć, rozumieć to. No jeżeli ktoś nie myśli, nie rozumie, no trudno, trzeba kochać, ukochać i tyle. No, ręce opadają, ale mamy tak na co dzień. Najgorzej jest z ludźmi, którzy nie chcą myśleć i manipulują potem, jeszcze powołując się na miłość. Na przykład, kochani, czy Pomyślcie o każdym z was. Czy przyznajecie innym w dzisiejszej dobie pandemii, innym prawo do tego, żeby się dobrze i komfortowo czuli w waszej względnej bliskości? Czy inni nie mają prawa do tego? Bo na przykład uważam, że nie ma pandemii. A zresztą obojętnie, ja jestem zdrowy, więc y, y, mogę podchodzić do kogoś blisko tak, że stoję przy nim, chociaż w ogóle go nie znam. Czy noszę maseczkę? Czy y, po prostu o tak, nie? Zakładam maseczkę. Ja akurat głosząc nie muszę mieć tej maseczki, ale patrzcie, no zakładam maseczkę. Ale ile ludzi także w kościele zakłada maseczkę o tak, że odsłoni sobie nosek. I kicha na mnie, bez problemu. Wszystkie pyłki z jego nosa się rozchodzą, bo nie przyznaje on mi prawa do tego, żebym mógł siedzieć w pomieszczeniu, gdzie nie ma jego wyziewów takich bezpośrednich. On uważa, że to nie działa. Mnie nie obchodzi, co on uważa. Chodzi o to, że to jest dla mnie. Maseczki, które macie na twarzach, macie dla innych przede wszystkim, a nie dla siebie. Bo jak ja mówię, to dużo pluję. Pluję. Jesteście na tyle daleko, że to nie dosięgnie, ale generalnie gdybym był blisko, musiałbym mieć maseczkę. Dlatego no, z księdzem proboszczem do komunii będziemy teraz zakładać maseczkę. Żeby nie tych wyziewów naszych wszyscy nie musieli wdychać. Albo najlepsze jest takie, nie? <laughs> Maseczkę na brodzie. Na brodzie. Po co w ogóle maseczka? Bo nie respektujemy prawa innych. To jest niesprawiedliwe. Nie dbamy, nie jesteśmy sprawiedliwymi ludźmi wtedy. I tyle. Chyba że mamy ograniczenia umysłowe albo fizyczne, że wtedy to mamy zaświadczenie lekarskie, że nie mamy nosić maseczki. Bo wie ksiądz, ja nie umiem oddychać. Pani droga, a pani myśli, że ja umiem oddychać? Też mi jest niewygodnie w maseczce jak strasznie. Ale noszę ją dla pani, nie dla siebie, bo mi, mi jest potrzebna, moim zdaniem. Ale co moje zdanie w tym znaczy, jak ja to oceniam? Sprawiedliwość. Oddaj Panu Bogu, co należy do Pana Boga, Cezarowi, co należy do Cezara. Cały rok już gadamy w kościele o komunii na rękę albo do ust, nie? I najlepiej ci pobożni, którzy chcą przede wszystkim do ust, idą w niektórych parafiach, nie? Nie wiem jak tutaj jest, ale w niektórych jako pierwsi. No pierwsi, no oni są pobożni, idą pierwsi. Czy dają innym prawo do tego, którzy nie chcą do ust, ale chcą do ręki? Żeby otrzymali tę komunię do ręki bez śliny czy wyziewów twoich, które są na palcach księdza. Dajesz prawo innym czy nie? Bo jeżeli dajesz, no to idziesz na samym końcu do ust przyjmując. Albo do księdza, który daje tylko do ust. Nie? No tak jest. Ale dyskusje, nie, bo ja mam prawo.
A inni mają prawo do tego, zwłaszcza starsi, niektórzy się boją, są słabi, no nie wiedzą, jak to jest i chcieliby no, no, no po prostu na rękę przyjąć. Czy muszą przyjąć po tobie, który przyjmowałeś przed chwilą do ust i polizałeś księdzu jeszcze troszeczkę palca, albo przynajmniej dmuchnąłeś na nie ze swoimi y, wszystkimi tam y, bakteriami czy wirusami. Dajesz im, im prawo do tego? Nie, komunia nie y, y, zaraża. Komunia nie, ale twoje wyziewy tak. Twoje wyziewy tak, mogą zarażać. No, nie, ja mam inne zdanie. Ja mnie nie obchodzi twoje zdanie na temat. Tylko czy ty respektujesz ten lęk innych? Sprawiedliwość. Daj temu innym to, co się należy, po prostu sprawiedliwie. Cezarowi, co należy do Cezara, Bogu to, co należy do Boga. Więc warto, kochani, po co ja to wszystko mówię? Nie? Kij w mrowisko wkładam. Już połowa kościoła mnie nie lubi i nie chce na mnie patrzeć. Trudno. Będę tak jak mówili o Panu Jezusie, nie zależy mi na nikim i nie oglądam się na osobę ludzką, bo na tym polega sprawiedliwość. Będę wam mówił prawdę, nawet jak wam się nie podoba, nawet jeżeli się ze mną nie zgadzacie, no tak jest po prostu i tyle. Więc warto o tym rozmawiać, uświadamiać sobie, definiować, czym jest sprawiedliwość. W różnych bardzo drobnych elementach naszej codzienności, rzeczywistości. Sprawiedliwość. Żyć według niej, wcielać ją. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Nie swojej sprawiedliwości. Sprawiedliwości Królestwa Bożego. A wszystko inne będzie wam przydane. Amen.